A, przyjacielu, dawno się nie widzieliśmy. Ponad ile? Pół roku?
Roku?
No, ogólnie tu się chyba wprowadził jakiś nowy sąsiad.
Nowy sąsiad.
Strasznie hałasuje.
Słyszysz go?
No.
Czekaj. Puk, puk.
Nowa srankę.
Puk! Co, co on robi?
Co jest?
Dzień dobry!
Dobry.
E, co pan robi?
Rozwalam szafy.
A, okej, idźmy stąd, idźmy stąd, idźmy stąd!
Nielegalne.
Zwariowany imprezowicz.
Te szafy są nielegalne.
Co jest? <laughs> Pomocy!
Nie wiem.
Imprezowicz z bronią.
Stąd! Wypadł stąd!
Dobra, dobra, niech pan już się tak nie spina. Ty, co to jest?
O chwil.
Co to jest? To jest. Ja się tutaj dopiero wprowadziłem, a tu już taka akcja.
Ała!
Nie.
Co on robi? Chwila, czekaj.
Szybko.
<laughs> Wykitował. Ej, patrz. Wy... Odejdź trochę. Wykończyło go to. Chyba się przekręcił. Pa. Wykończyła go ta brama. Ej, zniknął. Harry Potter normalnie jakiś.
Taki zwariowany. I on jest. Uff.
Ej, dobra, typie. Nie przejmujmy się tym, idźmy na kręgielnię trochę potańczyć.
Ja pójdę ten.
Żeby było bezpiecznie, idźmy.
Eee.
Dobra, chodźmy stąd, bo on chyba jedzie. Szybko.
Dobra, szybko.
To jest wariat. Gdzie ty? A.
Żyję! Dzwoni.
E, dobra, no to tutaj odpalamy muzyczkę. Bum, bum, bum. E, a. Trzeba tutaj trochę parkura zrobić.
Nie ma takiego
Jest!
O nie!
plusa.
On tu idzie! No, typie! Jak ktoś tu weszedł?
Uciekamy!
Dobra, tutaj już nas nie znajdzie. O nie, on tu jest! O!
Nie!
Szybko tędy, tędy, tędy.
Dobra.
Mam pomysł. Czekaj. Eee, robię taką bramę.
No nie, zgubiłem najgorzej.
No wreszcie.
Dobra.
Dobrze, że mam w kieszeni mój dom.
Jadę moim... To jest moje Lamborghini.
Uważaj za tobą.
Jak...
Idziemy tam.
O kur...
Idziemy tam. O.
Dobra, tylko żeby tego nie zauważył. Ej, jeszcze przejść.
To jest Lamborghini.
Czekaj, tutaj będzie nasza wieżyczka.
Tym, co jadę, to jest Lamborghini.
Bardzo irytuje ten
Nigdy tu nie wejdzie.
Co?
Ej, gdy spadniesz, to nie wejdziesz tu już. Jeszcze wejście.
Czekaj, czekaj. Czekaj. No,
Nie mógł wejść.
trzeba tutaj to zniszczyć. Okej.
Jadę Lamborghini.
On jedzie czymś. Mówi, że Lamborghini jedzie. O, jest tam! Ja go widzę! <laughs> No tam!
No, gdzie?
Widzisz?
No?
No tam jedzie!
To jest Lamborghini.
<laughs> Nie wiedziałem, że to jest taka przeróbka Lamborghini.
Też. Ja myślę, że to jest Lamborghini.
Mm.
Czekaj, teraz się odsuń.
Ja myślę, że to jest Lamborghini.
Odsuń go.
Lamborghini go.
Co jest? <laughs> Ja go trafić nie mogę. To on za chwilę nam budowlę zniszczy. I bomba.
A, nie wiem, gdzie oni są, na pewno nie na niebie.
<laughs> Na pewno.
O nie.
<laughs>
Zobaczmy, czy to jest przenośne.
On się chowa, on się kitra normalnie.
Ej, zniszczył nam.
Co jest? No, posuń się, bo mnie zabije, no. To on nam to usuwa. Weź się posuń. <laughs> Dobra.
Co?
O!
Spadłem!
Spadłeś! Dobra, parkour.
Wanna! Jestem. Siema, za tobą?
On tam się kitra. On tam się kitra. Ała!
O! Okami się pusnąłem.
Taką dużą kryjówkę dosyć.
Ty, gdzie ty jesteś?
W dużej kryjówce, tam gdzie, tam gdzie go zabiłeś.
Dobra, wiem gdzie.
O, tam jest!
Bo jest tutaj takie coś jak mapa. O! O, panie!
On tutaj jest!
O, nie jest!
Jest!
Bum!
Dobra, załatwiony.
Dobra, tutaj, tutaj! <laughs>
O nie, tak nie będzie!
Ten imprezowicz.
Tak nie będzie!
Czym się zniszczyłem?
Imprezowicza atakować.
On nas pozabija.
Tylko, że ja nie jestem.
Ja wam dam!
Spadłem. Spadłem, typie.
Ja też!
Ja wam dam!
O nie.
Ja ci dam usuwać raz naszą bazę! Tym R P G nikogo nie zabije.
On mnie poz... O.
Szybko postawiłem nową bazę.
Dobra, dobra. Czekaj. Ja postawię nową bazę. Odlatujący.
Tylko usuń to... O, dobra, to, to, to!
Dobra, chodź tu, chodź tu.
Nie!